Cześć, dzień dobry. Nazywam się Kacper Pilch, mam 34 lata, jestem aktorem. Oczywiście to nie będzie typowa wizytówka, nie będę mówić, że skończyłem PWST we Wrocławiu, czy pracuję od 6 lat w teatrze, czy zrobiłem tyle i tyle spektakli, tyle i tyle seriali. Nie. To będzie opowieść o mnie. Myślę, że jest we mnie dużo takiej dziecięcej energii i dziecięcej radości. Lubię przekraczać granice. Tak gdzieś zobaczyć, gdzie są moje granice, dokąd sięgam, gdzie są moje słabości. Oczywiście jestem miłośnikiem żartu i dobrego humoru, nawet słabego humoru. <laughs> Lubię się po prostu śmiać. W ogóle lubię eksperymentować. Myślę, że eksperymentowanie to jest dobra rzecz, żeby nazwać to, jak podchodzę do swojej pracy. Jeżeli miałbym powiedzieć o mojej ulubionej roli, to myślę, że Korowiew z Mistrza i Małgorzaty, czyli on nosi w sobie podwójną osobowość. Z jednej strony jest czarodziejski, uwodzicielski, żartowniś, sztukmistrz, kuglarz, a z drugiej strony jest diabelski i jest no, zły po prostu, jest skurwysyński. Determinację, zadaniowość, poczucie własnej wartości i serducho i wtedy no, płynę sobie, improwizuję, płynę, jakby robię wszystko, co moje ciało i umysł podpowiada. Zagranie różnych dziwnych postaci z jakimiś przywarami, czy ze specyficznym akcentem, czy ze specyficznym mówieniem w kłosie. Na przykład no, przychodzi mi bardzo, bardzo łatwo. Jestem w ogóle człowiekiem przepełnionym radością, miłością i dlatego lubię ten zawód, bo lubię to dawać z siebie, lubię się tym wszystkim, co we mnie jest, dzielić. W drugiej części, jaki jest mój potencjał aktorski? Nagrałem siebie w różnych sytuacjach, scenach życiowych. To wszystko jest improwizowane i w ten sposób chcę pokazać, co tak naprawdę potrafię.